Cześć, witam Cię na kanale MasterYourLife. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, nazywam się Izabela Kopaniszyn. Jestem socjologiem, psychologiem transpersonalnym i coachem relacji. I właśnie tutaj dzisiaj chciałabym powiedzieć parę słów na temat relacji, ale konkretnie w kontekście czegoś, co relacje bardzo mocno ma tendencję zaburzać i postrzegane jest często nawet jako koniec relacji, a mianowicie o zdradzie. Wideo o zdradzie na tym kanale już jest, możesz je z łatwością znaleźć. Natomiast tutaj chciałabym powiedzieć o trochę innych aspektach zdrady. Tam mówiłam o tym, że zdrada nie musi oznaczać końca relacji, że znam wiele relacji, wiele osób poznałam, którym udało się relacje nawet zbudować lepiej, mocniej, bardziej autentycznie po tym trudnym niewątpliwie doświadczeniu, jakim może być zdrada. Ale zacznijmy od tego, że mamy pewne wyobrażenie uwarunkowane kulturowo i społecznie dotyczące zdrady. To wyobrażenie jest kształtowane na podstawie zarówno pewnych wizerunków osób zdradzających w narracji medialnej. Tu mam na myśli zarówno rozmowy na ten temat, jak też seriale, filmy, które ukazują zdradę jako jednoznacznie błąd, grzech. I tu właśnie zatrzymajmy się na chwilę przy słowie grzech, ponieważ takie widzenie zdrady jako grzechu jest też, zauważmy, uwarunkowane kulturowo poprzez wdruk, który pochodzi z ksiąg świętych, z Biblii, konkretnie w kulturze naszej, judeo-chrześcijańskiej, gdzie jednoznacznie w Starym Testamencie mowa jest o tym, że za zdradę należy kobietę, dodam, ukamieniować. Mężczyzna natomiast nawet nie zdradza, kiedy ma wiele kobiet i to jest dość ciekawy temat do zastanowienia się, do wzięcia pod uwagę w tym kontekście właśnie kulturowym, w którym my jesteśmy tu zanurzeni, bo wciąż jednak na pewno, z całą pewnością bardziej piętnowana będzie zdrada kobiety niż zdrada mężczyzny. Mężczyznę mamy skłonność wyjaśniać tym, że a biologia, bo on już taki jest, mężczyźni już tacy są, łatwiej im skoczyć w bok, to nic nie znaczy, to tylko seks. Natomiast jeżeli kobieta powie, że to był tylko seks, to coś z nią mocno nie tak, bo uwarunkowanie tutaj już biologiczne nawet, które ostatecznie zaowocowało pewną fiksacją kulturową, którą stał się patriarchat, jest takie, że kobieta inwestuje więcej, ogólnie w relacje. Kobieta jest matką. Kobieta jest postrzegana często jako ostoja ogniska domowego. No ale pytanie, czy wciąż jest to aktualne, czy tak być musi, czy my jesteśmy aż tak mocno skazani w tej kulturze, w tych czasach na bycie Nawet można powiedzieć odważnie ofiarami biologii. Bo nie oszukujmy się, nie tylko mamy benefity z tego, że jesteśmy istotami biologicznymi, że na przykład kobieta może być matką. To też ogromny trud, ogromne wyrzeczenie, ogromna ilość poświęcenia, które się z tym wiąże i którego absolutnie nie należy zrzucać wyłącznie na kobietę, jeżeli chcemy uchodzić za istoty samorefleksyjne i świadome. I bardzo często ta samorefleksyjność i świadomość okazuje się być może nie akulturowa, może nie kontrkulturowa, ale jednak z konieczności kontestująca zastane wzorce kulturowe i nawet proponująca, myślę, że wypada komuś, kto kontestuje, zaproponować nowe rozwiązania, proponująca nowe wzorce właśnie ról, nowe wzorce relacji. I stąd mamy teraz z całą pewnością dość duży um, obszar, w którym to lecą albatrosy właśnie teraz nad moją głową, ponieważ siedzę w porcie. Dość duży trend, czy dużą tendencję do tego, by poszukiwać intensywnie zupełnie innych wzorców relacji. Na przykład właśnie w ramach relacji otwartych, czy relacji poliamorycznych, czy relacji w jakiś inny sposób wielomonogamicznych chociażby. I myślę, że większość z nas obecnie może o sobie powiedzieć, że co najmniej jesteśmy wielomonogamiczni. Mało kto jest w jednej relacji od zawsze do końca, do grobowej deski. Większość z nas miała kilka relacji monogamicznych, ale to już znaczy, że jesteśmy ogólnie zdolni, i to na pewno jako gatunek, do tego, by mieć wielu partnerów, kochać wiele osób. Tyle, że ze względu na normy chrześcijańsko, powiedzmy kulturowe szerzej, mamy tendencję do postrzegania jednoczesnego posiadania, to w ogóle posiadanie to jest tu niestosowne słowo, ale angażowania się jednocześnie w wiele relacji i kochania na przykład dwóch czy trzech partnerów, bo trudno sobie wręcz wyobrazić większą ilość, naraz, jako niemoralne, jako niestosowne. No i w tym kontekście umiejscawia nam się zdrada. No ale teraz warto by było powiedzieć o tym, co powoduje, że ludzie zdradzają, że poszukujemy czegoś, co jest poza stałą relacją, nawet jeśli w niej jesteśmy, no bo z definicji musimy być, aby zdradzić.
I do takich głównych przyczyn, dla których ludzie znajdują się w sytuacji intymnej z kimś innym, należy długotrwały kryzys, ale często ten kryzys jest niewypowiedziany w stałej relacji. Czyli zamiatamy śmieci pod dywan, nie dyskutujemy, nie rozmawiamy szczerze z partnerem czy partnerką o tym, co nas boli, czego nam brakuje, co może kiedyś było, a przestało być. Na przykład romantyczne wspólne wyjścia, na przykład częstość relacji intymnych, na przykład zainteresowanie życiem codziennym partnera. To są takie powody, dla których ludzie, kiedy znajdują kogoś, kto akurat uzupełnił im ten deficyt, na jaki akurat cierpieli w danym momencie, w danym czasie, mogą łatwo pójść dalej, o tych kilka kroków dalej i zechcieć się otworzyć na tę osobę również w kontekście erotycznym, w kontekście intymnym. Inne pytanie, na ile i czy potem tego żałujemy, na ile jest to zgodne i niezgodne z ideałem ja, na ile to jest zgodne i niezgodne z systemem wartości, z hierarchią wartości. Zwykle nie będzie, bądźmy szczerzy, nawet jeśli jesteśmy bardzo liberalni i wspieramy na przykład poliamoryczność czy wieloaspektowość relacji, możliwość czasowego nawet zakochiwania się w innych osobach, to jednak będziemy się z tym czuli źle, no bo właśnie niczym ryba w wodzie pływamy w tych normach kulturowych. I również często sami sobie obiecujemy, chociażby w trakcie przysięgi małżeńskiej, ale nie tylko, że będziemy wierni, że będziemy z tą osobą na dobre i na złe, że nie zrobimy tego tak zwanego słynnego skoku w bok. I to nie tak, że mężczyźni to świnie, tu od razu podkreślmy to z całą mocą i że dla mężczyzny to nie jest problem. Zapewniam, że pracowałam z wieloma mężczyznami i z wieloma kobietami i że dla mężczyzny zdradzającego sam akt zdrady czy posiadanie kochanki, skoro już musimy mówić o posiadaniu, jest bardzo skomplikowanym i wewnętrznie trudnym zdarzeniem, trudną sytuacją, no chyba że jest to ktoś zaburzony narcystycznie lub psychopatycznie, to wtedy nie jest, bo z definicji ta osoba nie posiada empatii, nie posiada sumienia. Natomiast jeżeli posiada, czyli jest człowiekiem psychonormatywnym, to ma taki sam problem, tylko kobieta dodaje do swojego aktu zdrady jeszcze inny problem. Bycia rozpustną, bycia cudzołożnicą, bycia tą, którą kiedyś by ukamieniowano, czy utopiono, czy spalono na stosie.
Dlatego dla kobiety zdrada niesie dużo większe obciążenie etyczno-psychologiczne, bo kobieta będzie tak postrzegana. Gdyby na przykład zdrada miała się wydać, to łatwiej będzie społeczeństwu czy bliższemu otoczeniu zdradę mężczyźnie wybaczyć, czy po prostu wyjaśnić takimi czy innymi czynnikami. Chociażby tym, że na przykład może żona jest oziębła. Może on ją kocha, ale ona go nie chce. Albo już go nie chce i tak też bywa. Ale bywa też odwrotnie. Bywa, że mężczyzna staje się zupełnie niezainteresowany sferą seksualną i para nadal odczuwa do siebie bardzo głębokie uczucia, głębokie przywiązanie, mają wiele wspólnych tematów i poruszają się po podobnych obszarach w życiu i nawet w pasjach, ale w tej sferze było, a nie ma. I to jest też bardzo częsta przyczyna, dla której ktoś po wielu latach prób, po wielu latach starań, by wróciło to zainteresowanie, nawet niekoniecznie decyduje się, ale sytuacyjnie znajduje się w, sytu- w momencie życia, czy w dosłownie mm, takim zdarzeniu, w którym ktoś jest nim zainteresowany seksualnie, erotycznie i ta osoba mówi okej, okej, co mi szkodzi, chcę sobie przypomnieć, jak to było. To dotyczy bardziej relacji dojrzałych, to znaczy ludzi dojrzałych, ludzi w wieku, w którym już można zakładać, że ze stałym partnerem przeżyli wiele uniesień i wiele chwil, które z jednej strony relacje scementowały i ugruntowały ją, a z drugiej strony zmiany naturalne, również biologiczne, życiowe mogły spowodować, że ta relacja w jakichś obszarach osłabła albo wręcz wymarła. I warto tutaj popatrzeć tak wszechstronnie na cały ten obszar bycia zdradzanym i zdradzania, brać go mniej osobiście, a bardziej kontekstualnie, jak zresztą wszystko, bo jeżeli do zdrady podejdziesz na mocy wdruków o byciu zdradzanym, czyli skrzywdzonym, czyli byciu ofiarą, czyli byciu nie dość, czyli ym, zrobisz cały ten proces o sobie, ja zostałem potraktowany nie fair, bo zostałem zdradzony, ta osoba jest zła, bo ona zdradziła, to prawdopodobnie nie dojdziecie zupełnie do żadnych sensownych wniosków. Będzie tylko krzywdziciel i pokrzywdzony, będzie tylko sprawca i ofiara. I jak wiadomo, na mentalności, a zwłaszcza tożsamości ofiary, można zbudować jakiś rodzaj imperium, wyższości na przykład, poczucia krzywdy, domagania się zadośćuczynienia, ale nie zbudujesz na tym zdrowego, dorosłego, szczęśliwego człowieka, bo zdrowy, szczęśliwy człowiek, silny człowiek Będzie przede wszystkim się samoregulował, nawet w obliczu takiego zdarzenia, jakim jest zdrada, i przede wszystkim będzie chciał sprawdzić, do czego doszło, co właściwie się stało nam, co się stało tobie, co ciebie tam popchnęło w te ramiona innej kobiety, innego mężczyzny. I tutaj, kochani, na koniec jeszcze chciałabym dodać takie dwa zdania ostrzeżenia, bo jeżeli zdarzyła wam się zdrada, wam wszystkim w trójkę, a może w czwórkę, to warto nad tym się pochylić, warto nad tym pracować, warto z tym pójść na terapię, omówić to w bezpiecznych, kontrolowanych warunkach, kiedy oczywiście emocje już ostygną, bo czasami potrzebujesz przeprocesować emocjonalnie temat, przetrawić. Masz też prawo oczywiście do swoich reakcji, ale w trakcie tych reakcji zawsze zadaj sobie pytanie, ile z tego pochodzi z triggerów z dzieciństwa, ile w tym jest syndromu odstawiennego, ile w tym jest porzucenia mnie jako dziecka, bo tam na pewno to jest. To się podłączy, jeśli masz takie traumy, ale też potrzebujesz zaobserwować taki prosty fakt, czy partner zdradza notorycznie i wielokrotnie, czy to się zdarzyło. Bo jeżeli masz partnera czy partnerkę, którzy przy każdym wyjściu na piwo skaczą w bok, albo przy każdym załamaniu nerwowym mają od razu kogoś innego, to raczej radziłabym ci wyjść z tej relacji i nie traktować tej relacji jako wartej naprawiania. Natomiast jeżeli macie za sobą wiele lat uczciwej monogamii i wzajemnego zaufania i w tym kontekście wam się ta zdrada przydarzyła, to na pewno jest co zaobserwować, może jest co zmienić, może jest nad czym popracować i może warto wejść na nowy poziom tej relacji, a może warto ją jakoś przeformułować, przeorganizować, a może warto nie czynić zdrady tak obciążającym problemem, jeżeli jedna z osób na przykład przestała mieć potrzeby seksualne. Może warto wtedy otwarcie powiedzieć, jasne, realizuj to poza naszym związkiem, bo cieszy mnie to, że wracasz wciąż do mnie do domu, że rozmawiamy o tych wszystkich ciekawych rzeczach, że robimy te wszystkie e, sprawy, załatwiamy te wszystkie sprawy razem, że wyjeżdżamy na wspólne wakacje, że mamy wspólne dzieci i może nie jest ta potrzeba warta tego, by to rozwalać, bo zwykle nie jest. A ja ci pozwalam, ja mam tyle szczodrości, że cię nie trzymam przy sobie na zasadzie psa ogrodnika, tylko daję ci wolność do realizowania tej sfery życia z kim innym, ponieważ ja nie realizuję jej z tobą. Dokładnie tak samo, jak na przykład możesz nie podzielać jakiejś pasji partnera, i dać mu pełne prawo realizować ową pasję z kim innym. Nie musisz jeździć na desce, jeśli twój partner jest skateboarderem, ale to nie znaczy, że będziesz mu tego zabraniać. Więc też warto na to spojrzeć w takim kontekście, już tutaj, w tym akurat ostatnim przykładzie kontestacji kulturowej, w ramach której zrobisz to z wielką otwartością i autentycznością i szczodrością wobec partnera, jeśli wiesz, że to ty jesteś tym, kto właściwie doprowadza do zaniku więzi erotycznej i partner wtedy ma dane ci przyzwolenie, nie musi cię oszukiwać w ramach tej aktywności, że jest ci wierny, bo tak kiedyś sobie obiecaliście. Natomiast jeżeli pożycie między wami nie zaniknęło i obie strony są gotowe wprowadzić jakieś ewentualnie zmiany, bo może nawet nie wiesz, że czymś zniechęcasz partnera, to zdecydowanie polecam terapię, polecam pracę w parze, polecam też udanie się, czy rozważenie przynajmniej takiej opcji, jaką jest przyjechanie do nas na ceremonię, w trakcie których pracujemy dużo bardziej intensywnie z roślinami mocy, z molekułami psychoaktywnymi, które zwłaszcza, mówię tu o sasafrasie, bardzo mocno otwierają empatię na partnera, otwierają serce, pozwalają komunikować się prosto z serca z pominięciem obron, z pominięciem defensywy i wtedy można odkryć bardzo, bardzo wiele o sobie i o drugiej istocie, a także zobaczyć, czy nadal jest to między wami miłość, czy już tylko przywiązanie, czy jakieś poczucie powinności, przynależności. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.